To symboliczny ruch obrotowy tarczy mniejszej maszyny TBM, która tak naprawdę rozpoczyna drążenie tunelu ewakuacyjnego w Męcinie.
Dzisiaj jesteśmy w kluczowym momencie, kiedy uruchomiona zostanie tarcza TBM, która wydrąży 4 km tunelu.
Kinga, bo takie nosi imię urządzenie, rozpoczęło pracę w poniedziałek kilka minut po godzinie 10 na jednym z najdłuższych tuneli kolejowych, który aktualnie budowany jest w Polsce.
Umowę podpisaliśmy rok temu, 8 marca. Dzisiaj budowa jest całkowicie przygotowana. Takiego tempa budowy w Europie nikt nie widział.
W wydarzeniu, które przyciągnęło bardzo duże zainteresowanie ogólnopolskich mediów, udział wzięli wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, minister transportu Dariusz Klimczak, poseł Urszula Nowogórska, a także przedstawiciele lokalnych samorządów.
Uruchomienie KPO było kluczową sprawą dla rozwoju Polski. Dzisiaj możemy mówić o tunelu, o nowej linii kolejowej Podłęże Piekiełko, również przy wykorzystaniu tych środków. Tak więc to była kluczowa decyzja, która się dokonała na jesień 2023 roku i postawienia na tych, którzy chcą środków europejskich i chcą rozwoju infrastrukturalnego Polski w takim tempie i w takiej jakości, jak ma to miejsce teraz.
Ta mała tarcza rozpoczyna pracę po to, żebyśmy rozpoznali warunki gruntowe, zabezpieczyli się przed ewentualnymi jakimiś nieprzewidzianymi elementami, które możemy napotkać w gruncie.
W maju rozpoczyna się wiercenie tunelu dużej maszyny TBM.
Równolegle drążymy ten duży tunel. Ona będzie dokładnie, zajmie tyle samo czasu. Średnia prędkość to jest między 8 a 12 metrów na dobę.
Jadwiga ma za zadanie wydrążyć właściwy tunel pod jednotorową linię kolejową. Tutaj pociągi pasażerskie będą mknęły z prędkością 160 km na godzinę, natomiast towarowe 100 km na godzinę.
Wierzymy, że ten najtrudniejszy etap inwestycji pójdzie sprawnie dzięki temu, że mamy na placu budowy dwóch bardzo doświadczonych wykonawców.
Firmy Budimex i Gülermak, które będą odpowiedzialne za to bardzo ważne inwestycyjne przedsięwzięcie.
Tarcze będę pokonywać średnio kilkanaście metrów dziennie, pracując przez 24 godziny na dobę i załoga będzie pracowała na trzy zmiany.
Odległość pomiędzy głównym tunelem a tym tunelem docelowym to jest 14 metrów. I na całej trasie na 4 kilometrach to jest dokładnie 3 km 770 metrów. Jest 7 przejść ewakuacyjnych pomiędzy jednym tunelem łączącym a drugim tunelem.
W sumie zatrudnionych jest przy tej inwestycji 150 inżynierów. W zależności od tempa prowadzonych prac i zapotrzebowania zatrudnionych będzie kilkaset osób. To pracownicy z firm podwykonawczych.
Prawdopodobnie na takiej skali kontraktu to dochodzi do prawie do 1000 firm, które współpracują z nami na kontrakcie.
Na plac budowy Kinga i Jadwiga w bardzo szybkim tempie zostały sprowadzone z Chin drogą morską, a później transportowane ciężkim sprzętem samochodowym na plac budowy do Męciny.
Pewnie przed godziną 12 już będziemy pod tutaj miejscem, gdzie będzie zaczynane kopanie całego tunelu.
Tunel z Męciny do Pisarzowej to pierwszy z wielu takich obiektów, które powstaną w ramach największej inwestycji polskich linii kolejowych na południu Polski.
Pani od samego początku pomaga tutaj mieszkańcom i pomagała do samego końca. Jest pani dumna, że ta maszyna dzisiaj wystartowała i że udało się przejść przez tą całą drogę?
Myślę, że wszyscy są dumni, mieszkańcy tego terenu też. Bo tak jak powiedziałam, zresztą jak miałam możliwość wypowiedzenia kilku zdań, to powiedziałam, że rzeczywiście był czas taki, kiedy dla południa tutaj otwarło się okno na świat, kiedy była budowana przez Austriaków pierwsza linia kolejowa, a dzisiaj jest to drugie okno na świat w XXI wieku, które też będzie dawało dobrych, wiele możliwości nowych dla mieszkańców tego terenu, więc myślę, że wszyscy są dumni. Staramy się pomagać, jeżeli są jakieś problemy, bo wiadomo, że zawsze są, ale staramy się je rozwiązywać. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą również z wyrozumiałością patrzeć na to wszystko.
Szybsze podróże. Pod Pisarzową, pomiędzy wsiami Męcina i Mordarka, na odcinku Limanowa-Klęczany budowany jest najdłuższy tunel kolejowy w Polsce o długości niemal 4 kilometrów.
W sumie pod ziemią pociągi będą kursować w 16 tunelach o łącznej długości niemal 21 km. Towarzyszących im tuneli ewakuacyjnych będzie 4, a ich długość osiągnie około 10 km. Koszt budowy całej linii kolejowej zwanej potocznie Podłęże Piekiełko to ponad 12 miliardów złotych. Prace związane z inwestycją mają zakończyć się do 2030 roku.